Już witajcie, jestem Igor i witam was w pierwszej części albo mm, w całej części rozwalania z tego Animo, doktora Animo. Bo właśnie na tym skupia się ten świat, który teraz mam. Wiecie, na, uwaga, uwaga, y, doktorze Animo. Poprzedni skupiał już się na tym, na Zombozo. I tam już miałem lekkie problemy. Więc w tym świecie też będę miał problemy, no bo tu są już ci czerwoni wrogowie, czyli tacy jak jest mój czteroręki. Pierwszą walką nigdy nie ma problemu. O, patrzcie, z tego zmutowanego psa zmienił się z powrotem na takiego słodziuśnego pieska. Fajnie, fajnie. Ben, nie zapominaj, że doktor Animo dalej jest na wolności. <laughs> No tak, bo jeszcze nawet z nim się nie toczyliśmy. I pytanie, czy tu będzie tylko doktor Animo, czy będzie jeszcze ten mutant Animo, wiesz? Ten Animo zmutowany. O Jezu! Co ty? Psa z, nietop- z nietoperzem zmutowałeś? Lecę po ciebie, Animo. Pieski mi będziesz mutować? No chyba nie, nie na mojej gwardzie. Nie ma szans. Sorry, piesku. Wracaj do swojej normalnej postaci. Dobry piesek. Teraz to już jest dobry piesek, a nie zły piesek. Ale mało się temu teraz czterorękiemu nabija tego. Skończyły się dobre czasy. sześćdziesiąta trzecia plansza. I chyba wilka z owcą zmutował, tak? Tak, wilka z owcą zmutował. Doktor Animo jest powalonym naukowcem. Jak można wilka z tym, z owcą zmutować? Przecież te dwa zwierzęta kompletnie do siebie nie pasują. Tak samo jak pies i nietop. Jak pies i nietoperz. No co jest, no. Ale atakujesz? Próbujesz. Hm. On, on nie atakował, on próbował atakować. Czy on się odmie-, od, czy on się odmienił, czy po prostu uciekł? Bo ja nie widziałem tego do końca. I znowu bardzo mało nam się nabiło do tego czterorękiego, mimo że nim ciągle gramy. Po reklamce. Hm, witam was. Dobra. Czwarta bitwa i znowu kundla zmutował. Co? Czemu ty tak kundle mutujesz? Ojejku, ale duży piesek. A nie, to jest chyba lis. A nie, to jest pies. Dobra, czyli mamy psa. Kolejnego psa do po... pobicia. Oczywiście ja nie lubię bić zwierząt, ale ten pies musiał zostać. A tu był taki malutki! A teraz, wcześniej był taki duży, a teraz stał się taki mały. Ej. Coś w tym jest. Że doktor Animo naprawdę bardzo, bardzo dziwnie mutuje zwierzęta.
O, matko! To kojarzę. To było z tego odcinka. Ta krowa taka mechaniczna. <laughs> Dziwne, dziwna była ta krowa. Był też taki byk, jak pamiętam, i tego trzeciego zwierzęta nie pamiętam. Jakie tutaj było te główne zmutowane od Animo. Nie pamiętam do końca. Ja się tak szczerze wam powiem, że boję się tylko walki z tym zmutowanym Animo. Bo wiecie, Animo sobie wreszcie zdał sprawę, że całe życie poświęcił na mutowanie zwierząt, ale przecież sam mógłby siebie zmutować. I przez to był potężnym wrogiem. Takim wilczkiem z mackami. Oczywiście w oryginale to, był ta, bo to była taka małpa. Ale w tym to jest yy, wilk z mackami. Bardziej mi się pod... O Jezu! Nie! Piesek! Kolejny piesek zmutowany został. Nie ma szans. Animo. Coraz bardziej mnie denerwujesz. Coraz bardziej Animo denerwuje Bena. Trzeba to zakończyć, Animo. The Final Battle z Animo. Tam Animo zobaczy, że nawet zmutowanie siebie nie pomoże mu w walce z Tennysonem. Animo poniesie karę za mutowanie... O, właśnie, byk! To był byk! Byka mamy zmutowanego. On też był tym głównym, jak pamiętam. Tak, no. On był tym głównym. Też jednym, jak pamiętam. Cyk, walimy was na pyrę wszystkich. Nie boimy się żadnego. Pewnie dlatego nie boimy się żadnego, no bo wiesz, po prostu jesteśmy ultra wypasieni. No, na przykład ten atak. No właśnie. Powoli te bitwy mają coraz mniej sensu. Ale coś czuję, że z Vilgaxem będzie problem walczyć. Jestem w ogóle ciekawy, jak będzie wyglądała walka z Vilgaxem. Czy to będzie zwykły Vilgax? Czy jeszcze, nie wiem, statek. Statek by musiał być wtedy. Jeszcze z Vilgaxem. O, i była ta świnia, no tak. Była krowa, byk i świnia. Ta świnia z dwoma świniami. Ta jedna świnia, która ma w sobie dwie świnie. Jedna świnia ma za rękę drugą świnię. Więc to było dziwne, pamiętam to. Teraz mi się przypomniało, kiedy zobaczyłem tą świnię.
Okej, świnia leży. Ale mi aż tysiąc H P zbiła, dobra. To ja wolałem pieski, które mi zbijały po stówie H P, niż ta świnia, co mi zbiła y, tysiąc hapsów. Dobra, sześćdziesiąta dziewiąta bitwa. Znowu pies. Znowu pies. Jejku, jaki słodziak. A to tak naprawdę pomimo tego zmutowania, to to jak dla mnie dalej jest słodziaczek. Taki tylko z ostrymi kłami. O kurde. Ej, tak szczerze, to ja na którym levelu mam już czterorękiego? Bo trochę już go ulepszam, co nie? Tego. To na którym ja go mam levelu? O, ty, bo on, on sobie wzmocnił atak, a nie miał tej aury. Myślałem, że to jest ta aura, która bije, ale nie. Dobra. Czaję bazę. A, bo ja mam coraz więcej życia. Na levelu dwudziestym pierwszym mam mojego, moją czterołapę. Po reklamce się widzimy tutaj właśnie teraz. I mamy siedemdziesiątą bitwę, czyli bitwę z doktorem Animo. Gdo- doktor Animo staje na ring. Tak, ja jako Tennyson pokonałem do tej pory wszystkie twoje głupie mutanty. A teraz przyszedł czas na ciebie, Animo. Ciebie też pokonam i zobaczysz, że nawet zmutowanie nie daje ci nic dobrego. Mutowanie żadnych głupich zwierząt. Nawet zmutowanie siebie ci nic nie da. Jestem zbyt silny, żeby jakiś tam szalony naukowiec mnie pokonał. Jestem Tennyson, czyli prawdziwy bohater. I co? Animo pomimo tego dalej będzie tworzył swoje y, szalone zwierzęta, aż wreszcie siebie zmutuje, tak? Okej, nie czaję. <laughs> Animo już pokonany, co teraz? A, kolejny mutant. Czyli pomimo tej nauczki, to Animo dalej mutuje. Ale tym razem w metrze. Co to jest? Tak. Czyli Animo się rozmyślał i po prostu dalej mutuje zwierzęta. Ale to niestety Animo ci już nic nie pomoże. Nawet zmutowanie jeszcze kilku zwierząt. No, nie masz farta, że akurat jesteś złolem. Mogłeś pracować w normalnej pracy i zarabiać uczciwie pieniądze. <laughs> Wtedy byś nie miał problemu, uwaga, z mistrzem Tennysonem.
No właśnie. Z hydraulikami byś nie miał problemu. Wiecie, dziadek Max, hydraulik. W reboocie w ogóle on był hydraulikiem czy nie? Kolejny mutant. Że tym razem są naprawdę walki w metrze. Oklepujemy się pięściami w metrze! Tak jest! Czteropiącha! Nie, tak się... Czteropiącha to był ten kosmita przecież Kevina, a nie Bena. Pokićkało mi się. No, dobra, walnąłem go. Oni też mają teraz tą aurę. Dobra. Czyli również muszę czekać na dobry moment na atak. Czekamy. Uwaga. No nie! I dwie pod rząd miał te tarcze. Dobra, atakujesz. Ben, atakujesz. Dobra, teraz będzie miał tarczę. Czaję bazę. Znowu będzie miał tarczę. Ma tarczę. Teraz czekam, czekam. Atakuje! I leży. To była mechanika tak samo jak z Heksem. A ta mechanika mi się bardzo podobała. Gdzie musiałem czekać, żeby wyprowadzić ten jeden skuteczny atak, niż po prostu walić na ślepo i nic nie zadawać. No, to było takie lepsze. Reklamka minęła! Ja muszę się znowu podłączyć. A w poprzednim odcinku się odłączałem. Yy, chwila. Mm, czekajcie, podłączę się tylko. Chodź! Dobra, działa. Ja muszę sprawdzić, czy działa. Działa. Nie, ten wilk nie został odmutowany, tylko po prostu se uciekł. Ej, gdzie jest moje nagrywanie? Dobra, tu jest. Już się bałem, że mi nagrywać przestało. A wtedy bym się wnerwił, bo bym musiał całą grę od samego początku przechodzić. Hmm, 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 hmm. Dobra, tutaj. Tutaj. On też ma jakąś aurę, ale taką inną. Ale koleś, przestań atakować! Okej, leży. I znowu uciekł. Nie odmutował się. Nie odmutował się, tylko po prostu uciekł. Czyli jakby znowu trochę nie, nie fair. Znowu trochę nie fair. Że ci jego mutanci się nie odmutowują. siedemdziesiąta czwarta walka. Walka z tym bokserem. <laughs> Bokser, tym bykiem. Mamy tego byka. Byczek. Dobra. No wiadomo, że czterołapy. Czteropiącha. Tak nazwał go Kevin, czteropiącha. Swojego takiego, wiecie, mega opancerzonego go nazwał tak, czteropiącha.
W ogóle napiszcie, którzy kosmici z wyglądu się wam bardziej podobali. Cztero... Znaczy Kevina czy Bena? Bo mi z wyglądu o wiele bardziej podobały się kosmici Kevina. No wiadomo, że umiejętności to oni mieli takie same. Więc no nie ma, nie ma większego wyboru. Jeśli chodzi o umiejętności. siedemdziesiąta piąta walka. Lilgax na pięciu! O kurde, ej, ja sobie dam radę z pięcioma gwiazdkami? Dam sobie radę. Bo to są tacy słabo życie, słabo życie. Czy oni po prostu mają mało życia? Ej, chwila. Dwa razy w jednym świecie Lilgax? Czy to jest aby na pewno normalne? E, no to czteroręki. Ja nie wiem, czy ja sobie z nim teraz dam radę. Dobra, da, dam sobie radę. Leżysz, Lilgax. Poszło jak spłatka. Tylko musiałbym mieć teraz, wiecie, jakiś mega dobry opening, żeby zdobyć jakąś postać pięciogwiazdkową. Albo chociaż jeden kryształ, albo nie. Kolejny odcinek to zróbmy tak, że będzie opening. Opening. Ym, właśnie tych rzeczy. Po reklamce jestem. Kamy, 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 ha. Dobra, siedemdziesiąt, siedemdziesiąta szósta plansza. E, kolejny piesek zmutowany. Mamy. W ogóle z metra przenieśliśmy się do tego miejsca, gdzie Animo się zmutował. Czyli wiemy, że mutacji, mutacja Animo jest już coraz bliższa. Animo zmieni się w prawdziwego wilka. A te postacie na pięciu gwiazdkach nie są takie silne w porównaniu do mojego czterogwiazdkowego infer- Inferno, czterorękiego oczywiście. I don't know, I. Ta trzydzieści kryształów na nasze konto wpada, dobrze. I dwunastogodzinny Omnitrix. Ojejku. siedemdziesiąta siódma plansza. Hof Hof, czyli ten pies ośmiornicowy. Tak, to jest pies ośmiornicowy, dobra. Wygląda smutno. Przecież te zwierzęta nie chciały być zmutowane. Tylko Animo chciał być zmutowany i się zmutował. Czy to się... Tam w reboocie to się stało przez przypadek, jak pamiętam. On tam po prostu chciał uratować swoje urządzonko i się zmutował.
Ale też chyba się zmutował raz specjalnie e, w gniewa. Chyba coś takiego było, że przed tym jak Ben dostał gniewa, no to Animo się zmienił w gniewa. Chyba nawet w sezonie drugim reboota. Coś takiego tam było. siedemdziesiąt osiem. Matkow. Pewnie nie zgadnę. Dziewiątka to będzie ta świnia, a mm, kolejny, a kolejny, kolejny to będzie Animo zmutowany. Bo innej opcji nie widzę. Bo Animo zmutowany musi być. No chyba, że go nie ma w grze, no nie wiem. On się zaczął leczyć! Ale dobra, zdążyłem go dowalić. Zdążyłem, on się zaczął leczyć, ale ja go zdążyłem dowalić przed tym leczeniem. Ale ja miałem przewielkiego farta. Prze, prze, przewielkiego farta. Dobra. Ostatnie dwie walki. Uff. Zobaczymy, kto będzie w ostatnim. D R Animo! Teraz jest walka jeszcze z D R Animo. Czyli co? Animo po prostu chce powtórkę z rozgrywki, z rozrywki, którą mu zaprezentowaliśmy w metrze. Myślący, że tym razem uda mu się. A, no tak, bo on nam przecież te punkty zabiera. Punkty nam zabiera, więc mamy mało czasu na atak. Atakuj. Ben, Benek. Cyk. Pyk, pyk. No i leży Animo. Animo leży i zdycha. Animo. To było po prostu dziecinnie proste. I co? Teraz Animo pewnie wpadnie w szał i się po prostu zmutuje. Tak i co? Ostatni to będzie mutant? Tak, D R Animo multikreaturę. Oby nam się udało. Jest tu. Czemu doktor Animo jeszcze mówi swoim głosem i nie jest zmutowany na obrazku? Dobra. Trzeba jakoś pokonać tą bestię, bo ja nie wiem, jak ona działa. Wiem, że bije nas bardzo szybko. I prawdopodobnie im więcej obrażeń jej zadamy, to tym silniejsza się staje, ale też musimy... Nie! Ulecz się! No nie. Leży, dobra! Udało się! siedemset... siedemset... siedemset siedemdziesiąt pięć H P. Dobrze, że miałem Omnitrixa załadowanego, no bo bym dednął. Ale na szczęście udało mi się i, B, i ten... I Animo był otruty i udało się go załatwić. Uff, nigdy, zawsze będę chyba sobie wspominał tego farta.
Okej. I co będzie w kolejnym świecie? Już Vilgax! Już będzie Vilgax. Tu będzie to fajne te, ten! Na sam koniec, po Vilgaxie. I będą też parę legendarek. Ale co ja robię? Na jutro będzie taki mini, mini, miutki openingek też na sam start odcineczka. Bo patrzcie, co ja teraz robię. Hacia. Kupiłem rzadkie jajko. I teraz patrzcie. Wstawiam do wykluwania na dwanaście godzin też rzadkie. I będę oglądał reklamy. Dzisiaj i jutro. Znaczy jutro tylko. Więc co, ja życzę wam miłego oglądania i narka.